Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Krystian Kamiński, Kukiz piętnaście jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczniemy sobie od tego, co wczoraj działo się na Deptaku. Kolejny raz działacze Kukiz piętnaście pojawiają się pewnie nie tylko na zielonogórskim rynku, ale wczoraj na zielonogórskim po raz kolejny byliście obecni. Zresztą pojawiacie się w całym województwie. Jeszcze parę dni temu chyba w Żarach można było między innymi spotkać działaczy Kukiz piętnaście.
Dokładnie.
Zbieracie przez cały czas podpisy, które mają doprowadzić do referendum w sprawie uchodźców, mówiąc najbardziej ogólnie. Nie udało się nazbierać jeszcze wystarczającej ilości podpisów, bo to mnie zaczęło zastanawiać wczoraj.
Wbrew pozorom to nie jest tak łatwo, bo to jest pół miliona podpisów, to całkiem sporo.
No, zdaję sobie sprawę.
Mamy na tą chwilę gdzieś około czterystu tysięcy, czyli już mamy całkiem też sporo. Aczkolwiek wiem, że w ostatnim czasie ta akcja była zawieszona, bo wydawało się, że temat ucichł i raczej nie będzie kontynuowany w sferze, że w ogóle przyjadą uchodźcy do Polski, czy tam imigranci. Ale no ostatnie, ostatnie, ostatnie miesiące, gdzie Unia Europejska znowu zaczęła naciskać na Polskę, pokazało nam, że no musimy to kontynuować, żeby dać mandat też rządowi, żeby mógł powiedzieć, że no naród niestety nie chce przyjąć imigrantów, no i musimy taką, a nie inną decyzję podjąć.
No i właśnie powiem panu, że jestem szczerze zdziwiony, że idzie dość opornie zbieranie tych podpisów, bo jeśli popatrzeć na to, co dzieje się w internecie w temacie uchodźców, co mówi wielu prominentnych polityków w naszym kraju, to można byłoby odnieść wrażenie, że zebranie pół miliona podpisów to są trzy dni w całym kraju i, i, i właściwie sprawa załatwiona. Dlatego zapytałem, e, że nie udało się wam, czy, czy nie udało się wam jeszcze zebrać określonej liczby, bo ja jestem szczerze zdziwiony.
Znaczy ja powiem, no, każdy, każdy, kto wie, jak zbieranie podpisów wygląda, wie, że to nie jest taki łatwy temat, że stojąc na przykład wczoraj w centrum miasta od piętnastej do siedemnastej, no zebraliśmy sześćdziesiąt podpisów, tak?
No, oczywiście, oczywiście.
Co teoretycznie wydawałoby się nie jest tak dużo, no ale to jest co dwie minuty podpis, tak? Także no jest, jest, jest to, że tak powiem, spory wysiłek organizacyjny, żeby takie coś zrobić, a proszę zobaczyć, że my sami to zrobimy. My nie, nie, nie współpracujemy z, jakby z jakimiś organizacjami innymi, które za nas stoją, tylko sami własnym asumptem to staramy się zrobić. W związku z tym no jest to dla nas utrudnienie, a powiedzmy sobie, że czterysta tysięcy podpisów, które dotychczas są, to i tak jest bardzo dużo.
A myśli pan, że uda się doprowadzić do referendum? Temat będzie na tyle nośny, że tutaj nam się rząd nie wymiksuje i nie powie, że już jest musztarda po obiedzie, że teraz to, to nie potrzeba jakby, jak chociażby w przypadku referendum dotyczącego reformy edukacji?
No, ja jestem przekonany, że PiS zrobi to, co będzie w interesie PiSu, więc jeśli będzie ten referendum w którymś momencie w interesie PiSu, to zrobi je. A czy będzie, no zależy od tego, jak będą sondaże wyglądały i jaki będzie układ kalendarza politycznego.
Bo powiem szczerze, że można byłoby odnieść wrażenie, że kwestia uchodźców to też woda na młyn dla Prawa i Sprawiedliwości i to taki temat, który jeśli rozciąga się dłużej w czasie i nie mamy definitywnych rozwiązań, a raczej możemy mówić, że mamy tą złą Unię bez względu na to, co kto myśli o uchodźcach. Mamy tą złą Unię, a my jesteśmy ci dobrzy, tamci chcą, a my nie chcemy. To jest to taka samonakręcająca się maszyna.
No dlatego pewnie będą przyciągać temat i może przy okazji jakichś wyborów dopiero łącznie zrobią z referendum, żeby sobie podbić wynik. Prawdopodobnie ciężko to przewidzieć. No my robimy swoje, my staramy się doprowadzić do tego referendum, bo uważamy, że jest to istotne, bo dajemy mandat, tak? Dajemy mandat rządzącym pokazania, nie wiem, Unii Europejskiej, że jednak naród jest przeciwko i rządzący też muszą gdzieś się wsłuchać. Unia Europejska cały czas naciska na Polskę ze względu, że zagrożona jest demokracja i tak dalej, ale jeśli referendum pokazałoby pewien wynik, no to jakby ten argument odpadał im, tak? Musieliby coś innego wymyślić, a to już wbrew pozorom nie jest takie łatwe.
No właśnie, nie myślał pan sobie kiedyś o tym w takich kategoriach troszeczkę innych? Ja patrzyłbym na to w ten sposób, bo jeśli posłuchać, co mówią ludzie, tacy, którzy są zdecydowanie przeciwni temu, żeby pojawili się jacykolwiek uchodźcy, przede wszystkim mówimy o uchodźcach islamskich w naszym kraju, to potem też trochę zaczyna to rzutować na wszystkich innych. Pan ma u siebie w firmie osoby niekoniecznie, które są Polakami, a, a pracują. Takich osób jest coraz więcej. Też niejednokrotnie słyszymy, że potem trochę ten problem uchodźców islamskich przerzucanych jest na wszystkich innych obcokrajowców. Tak było w Niemczech jeszcze jakiś czas temu, zanim tłumnie przyjeżdżali tam, mówię o tym, co działo się, nie wiem, piętnaście dwadzieścia lat temu, tak? Jak przyjeżdżali Polacy, to też był problem, tak? Mówiąc na ulicy gdzieś tam w centrum dużego miasta po polsku, można było się niemiło zdziwić, tak? Trafiając na jakąś dziwną osobę.
Tak, był to problem. No, zresztą zawsze jest to problem, jeśli jakaś grupa społeczna, e, powiedzmy to w cudzysłowie obca, przyjeżdża do danej zwartej grupy społecznej. E, no, no, teoretycznie co, co się dzieje, tak?
No zawsze ktoś komuś zabiera pracę, przynajmniej teoretycznie, tak? I...
Tutaj z tymi imigrantami no, jest też trochę inny problem, no, kwestie kulturowe, tak? I kwestia tego, w jaki sposób zachowują się, w jaki sposób interpretują da, prawo danego kraju, niekoniecznie tak jak mieszkający tam ludzie. No, pokazują to Szwecja, Niemcy, czy Norwegia, czy inne kraje, gdzie po prostu uchodźcy, czy migranci z, z tamtych krajów traktują prawo szariatu jako nadrzędne nad prawem miejscowym.
Ale, ale co ciekawe, dotyczy to przede wszystkim tych, którzy przyjechali do tych krajów naście lat temu w którymś pokoleniu, bo jeśli spojrzeć na to, co dzieje się w Grecji, czy dzieje się we Włoszech, gdzie jest w tej chwili największy zalew tych nielegalnych imigrantów, którzy przypływają do granic tego kraju, to z nimi takiego problemu nie ma. Tam nie słyszymy o zamachach, wybuchach i wszystkich innych historiach.
Docelowo też będzie ten problem, tak? No, bo to jest problem socjologiczny drugiego, trzeciego pokolenia, to jest oczywiste.
Pewnie tak. Oczywiście.
Ale proszę zobaczyć, ostatnio w Niemczech przecież głośna była debata, bo Sąd Najwyższy musiał zdecydować e, według prawa szariatu, znaczy nad, e, jakby zdecydować, czy e, zgodne jest z prawem niemieckim, że małoletnie dzieci biorą ślub, e, bo według prawa szariatu jest to zgodne, a w Niemczech niezgodne jest z niemieckim prawem i niemiecki sąd musiał się tym sprawem zająć, bo no, było to częsty przypadek w Niemczech.
Oczywiście zawsze jest problemem to, czy dane dziecko ma obywatelstwo niemieckie, czy też go nie posiada, tak?
W Niemczech.
I to myślę, że jest, że jest klucz do tego wszystkiego.
No dokładnie. No i dlate, dlatego no, chcielibyśmy jednak zachować, że tak powiem, tą kulturową i jedność w Polsce i uważamy, że no, w takiej liczbie i tak jak to się dzieje obecnie, no nie, nie może to się dziać, bo to nie jest problem pojedynczych osób, tak? Bo zdajemy sobie sprawę, zawsze jest migracja pojedynczych osób. Tego się nie uniknie. To jest naturalne. Nie będziemy też występować przeciwko pojedynczym osobom, bo to by było niezdrowe.
Oczywiście.
Ale występujemy przeciwko całemu zjawisku, tak? Przeciwko tej fali imigrantów, bo to trzeba zastopować. Proszę zobaczyć, co się dzieje w Austrii teraz. Austria też wojsko wysłała na przejście graniczne, bo chce to zablokować, bo wiedzą, że nie dają sobie radę. Przecież widać te filmiki z Wiednia, gdzie kobiety wieczorami boją się wychodzić na zewnątrz, bo boją się po prostu napaści.
No tak jest w wielu europejskich stolicach.
No i dlatego no, my chcąc wcześniej te same zjawisko zablokować, no chcemy właśnie zbierać podpisy pod to referendum i dać y, mandat rządowi, żeby mógł dalej to, żeby mógł jakby zablokować ten temat, tak? Nie będziemy się przeciwdziałać pojedynczym osobom. No zdajemy sprawę, ktoś przyjechał już do Polski, mieszka tu, nie wiem, od dziesięciu lat, no nie będziemy się sprzeciwiać, nie będziemy go zmuszać do wyjazdu, ale chcemy jakby tą falę zablokować i chcemy też y, pośrednio poprzez rząd naturalnie polski wpływać na całą politykę europejską, żeby cała polityka europejska jednak zastanowiła się nad tym, jak dalej z tym postępować. Bo polityka zapraszania tych ludzi do Europy powoduje to, że dalsi ludzie płyną. I na przykład te wszystkie ofiary śmiertelne na Morzu Śródziemnym są pośrednio winą tego, że zapraszamy tych ludzi do siebie, tak?
A że ktoś robi jeszcze na nich biznes, wie pan, bo to jest, to, to jest kolejna sprawa.
Bo ci ludzie... Nie, to jest oczywiste, ale, ale ci ludzie, gdyby było stanowisko Europy, nie przyjmujemy was, odsyłamy was na granicę, oni by nie przyjeżdżali, tak? A w momencie, gdzie jest stanowisko, że przyjmujemy was, przyjeżdżajcie, no to oni próbują wszelkimi siłami się dostać. I, a ci ludzie, którzy ich po drodze jeszcze wykorzystują, im dają tam, nie wiem, dziurawe statki, tak, żeby tylko popłynęli, nie wiadomo, co się po drodze stanie, no to już jest jakby, no, konsekwencja tego, tej polityki europejskiej.
A że niektórzy Polacy, myślę, że dobrym okiem patrzą na tych, którzy próbują nielegalnie wjechać do Europy. To widać, słychać i czuć, zwłaszcza w kontekście finansowym. Wczoraj chyba złapano jakiegoś Polaka, który tirem przewoził nielegalnych imigrantów do Wielkiej Brytanii. No myślę, że już tym tirem sobie nigdy więcej nie pojeździ.
Ale ja też, też, też miałem taką w swojej firmie taki przypadek parę lat temu, że też było, że nasz kierowca niby przewiózł imigrantów do Wielkiej Brytanii.
Tak?
Tamci imigranci tak się wypowiedzieli, że on w ogóle jakieś pieniądze dostał i dopiero się potem okazało, że on w ogóle tych pieniędzy nie miał, więc to było po prostu z tamtej strony oszustwo też, tak? Oni po prostu wskakują na każdy możliwy tir, żeby do Wielkiej Brytanii się dostać, bo jest tak prawo, że jak ktoś jest w Wielkiej Brytanii, już tam postawi nogę, to już może zostać.
No tak.
W związku z tym oni każdym możliwym sposobem starają się to zrobić. I niekoniecznie też musiała być wina akurat kierowcy, bo mógł nie zauważyć. Jest jak kierowca, który ma parę ładnych metrów za sobą, no nie, nie widzi tego wszystkiego, czy ktoś mu sko- Te służby francuskie też mocno, że tak powiem, nie patrzą się mocno, bo im zależy, żeby wypchać wszystkich imigrantów, a służby brytyjskie, a służby brytyjskie znowu mocno kontrolują.
No od tego są odpowiednie służby, żeby, żeby sprawdzać. No jeśli patrzeć na to, co dzieje się w Calais, rzeczywiście tak, tak jest.
No i tu jest taki dysonans, bo jakby francuskie służby już kontrolowały, to by większość tego problemu odpadała.
No ale to ewidentnie pokazuje, że jest to problem ogólnoeuropejski. Polski póki co aż tak mocno nie dotyka, ale państwo dmuchacie na zimne, może będzie referendum.
No mamy nadzieję.
Zobaczymy, co rząd powie w tej sprawie. O ciężarówkach powiedzieliśmy, to powiemy sobie o paliwie, bo wszystko wskazuje na to, że to paliwo Podrożeje nam Kukiz piętnaście był tym ugrupowaniem w polskim parlamencie, no, który powiedział wprost, tak, był przeciwny tego rodzaju rozwiązaniom, no ale jak się okazuje, nie dotarło wasze zdanie zupełnie do nikogo, chociaż
Jeden poseł PiSu podobno się wycofał, tak?
no wie pan, jak jeden poseł z dwustu kilkudziesięciu się wycofuje, to tak,
<laughs> No ale no to nie jest, bo oni, większość PiSu wynosi dwieście trzydzieści cztery bodajże. Jeśli wycofałoby się dziesięciu posłów, no to już zagrożony jest temat przeforsowania projektu Benzyna Plus, tak?
no tak jak podejść do tego tak kombina, kombinując arytmetycznie, to jest tam dużo innych rozwiązań. Wystarczy, że ktoś nie wciśnie przycisku, następny się wstrzyma i tak dalej, i tak dalej.
Tylko, no, znaczy, no, przybliżając cały problem, tak? Bo większość obywateli sobie, no dwadzieścia pięć groszy na litrze, okej, nie jest to stosunkowo dużo, to zresztą jeden poseł powiedział, no co to dwadzieścia pięć groszy tam na litrze.
No tak, o, oczywiście.
Tylko patrząc, że przeciętny gdzieś tam obywatel jedzie około trzydzieści tysięcy rocznie, tak? Przy spalaniu siedmiu litrów e, na setkę jest to ponad sześćset złotych rocznie, które jest z naszej kieszeni wyciągane i wkładane do budżetu. Po, po, jak patrząc na firmy transportowe w Polsce, tak, gdzie tir jedzie, nie wiem, ponad sto dwadzieścia tysięcy rocznie i spalanie jest ponad trzydzieści, no to jaka to jest w ogóle suma, o czym my mówimy. Także no tu będzie, tu jest problem jakby cały.
A wierzy pan, że te pieniądze, które wpłyną do budżetu, zostaną przeznaczone na drogi?
Nie, nie, właśnie kompletnie nie wierzę, bo na tą chwilę w paliwie pięćdziesiąt pięć procent to są podatki, to jest V A T, to jest opłata paliwowa, to jest akcyza.
Zresztą mówili o tym parę lat temu działacze Prawa i Sprawiedliwości, ci sami zresztą, którzy dzisiaj mówią, że to nie będzie miało na nic wpływu.
Dokładnie. Z samej akcyzy wpływa rocznie około trzydzieści miliardów. Z tego na drogi idzie tylko pięć sześć miliardów. Gdybyśmy chcieli tak naprawdę więcej pieniędzy w drogach, to wystarczyłoby odbiurokratyzować całość i naprawdę przeznaczyć tą akcyzę na drogę, tak jak było od początku to uchwalone, tak, tak miało być od samego początku, a te pieniądze po prostu się rozpływają. W związku z tym nie wierzę, że kolejne pięć sześć miliardów, które wpływa do budżetu, pójdzie w całości na drogi. Nie wierzę w to.
Czyli na czym to pańskim zdaniem polega? Na tym, że po prostu tych pieniędzy najzwyczajniej w budżecie brakuje.
One są przejadane. One są przejadane, te pieniądze, które są teraz, są przejadane.
Ostatnio słyszałem, że mamy rewelacyjną nadwyżkę budżetową.
No ja też tak słyszałem, no ale w związku z tym po co kolejne, uchwalać kolejne, kolejne podatki, tak? Po co wyciągać od ludzi więcej pieniędzy? Jedynym rozsądnym, no jeśli człowiek zastanowi się nad tym, to jedynym rozsądnym wnioskiem jest, że nie ma tak, nie jest tak wcale rewelacyjnie. Też to się dzieje w firmach. Firmy nie dostają, praktycznie w tym roku mało która firma dostała zwrot podatku V A T. Są te pieniądze przetrzymywane, bardzo mocno są, bardzo duże są kontrole.
Sam znam takie osoby, które rzeczywiście nie dostały tych pieniędzy.
Nikt wiadomo nie zwróci się do Urzędu Skarbowego, żeby wypłaciło, bo w tym samym momencie będzie miał kontrolę w firmie, więc każdy jakby się boi, ale wszyscy oczekują tych pieniędzy.
Ale czasami idzie to w dziesiątki, jak nie setki tysięcy złotych dla danej firmy.
No nieraz nawet miliony idzie w niektórych firmach i te pieniądze są mocno są wstrzymywane.
Oczywiście.
Mało która firma w Polsce dostała zwrot podatku V A T. Dlatego ta nadwyżka też wynika z tego, proszę zwrócić uwagę, że bodajże N B P wpłacił teraz w tym w czerwcu dziewięć miliardów, tak?
Poza tym dopiero kończy się drugi kwartał, tak?
Także no, moim zdaniem wcale tak różowo z tym budżetem nie jest. Zresztą zapowiedziany deficyt nie został jeszcze skorygowany. Nikt nie mówi, że będzie ten deficyt mniejszy. Wszyscy zakładają, że deficyt będzie dokładnie taki sam. W związku z tym można się spodziewać, że w następnych miesiącach Wzrośnie on bardzo drastycznie i podejrzewam, że te pieniądze już są potrzebne na przyszły rok, bo w przyszłym roku prawdopodobnie też się nie zamknie budżet.
Następna sprawa jest taka, że na koniec trzeciego kwartału będziemy mieli w Polsce akurat zjawisko przechodzenia na emerytury. Wiele osób, weźmy na przykład nauczycieli, tak, którzy będą mogli wcześniej przejść na emeryturę, już decyduje się na to, mówili mi związkowcy nauczycielscy różni, że wiele osób e, zaczyna przeliczać po prostu najzwyczajniej, czy będzie mu się opłacało gdzieś tam pracować jeszcze dodatkowo na pół etatu, czy nie, czy może lepiej przejść na tą wcześniejszą, e, gdzieś tam dorabiać.
Tym bardziej, że etatów będzie mniej. Wszyscy, rząd co prawda zapowiadał, że będzie tyle samo, no ale wszyscy mówią, że będzie mniej, bo po prostu się nie, po prostu nie będzie potrzeba takiej aż ilości nauczycieli.
Tym bardziej, że ich de facto będzie mniej.
No problem budżetu jest ogromny moim zdaniem i to wyjdzie za niedługi czas. Mamy też jeden problem mocno ukryty, o którym się nie mówi, typu pracowników. Jest niedobór mocno pracowników na rynku. Unia Europejska powoli otwiera, teraz to w małym, w małym rozmiarze zrobili się na pracowników z Ukrainy. Jeśli zrobią to w większym rozmiarze, czyli wpuszczą ich całkowicie, no to z naszej gospodarki może wypłynąć nawet do pół miliona osób.
No, sądząc po tym, co wydarzyło się ostatnio na szczycie na Ukrainie, myślę, że e, raczej tak szybko Niemcy nie otworzą swojego e, rynku pracy, zwłaszcza no, że ze strony niemieckiej powiedziane było...
To nie, Niemcy mają rekordowy eksport, rekordowy, rekordowy przerób. Oni potrzebują coraz więcej ludzi na rynku pracy. Ukraińcy dla nich są stosunkowo wygodni, bo oni przyjeżdżają do pracy i wyjeżdżają z powrotem do siebie. A patrząc, znaczy, no jest to główny problem zachodniej Polski, bo wschodniej Polski tam nikt nie będzie specjalnie paręset kilometrów robił, ale z zachodniej Polski, jeśli ma do wyboru Zieloną Górę czy dwieście kilometrów dalej Berlin za trzy razy większe pieniądze, no to zdecyduje się na Berlin.
Oczywiście.
W związku z tym tu będzie ogromny problem dla naszej gospodarki. O tym się nie mówi, bo wszyscy zakładają, że jest fajnie jak jest, no ale to może być niedługo. Problem zacznie się chociażby w Nowej Soli, tak, na strefie, nie wiem, jedna czwarta to już Ukraińcy.
W Nowej Soli już jest ten problem, tak na dobrą sprawę.
No ale jak jedna czwarta na tą chwilę to są Ukraińcy, to jeśli oni by znaleźli dwieście kilometrów dalej pracę za trzy razy większe zarobki, to tam będzie dopiero w Nowej Soli problem, tak, z pracownikami.
No to nie tylko Nowa Sól. Wie pan, ja niedawno byłem pod Poznaniem w bardzo bogatej gminie, w której jest usytuowanych mnóstwo nowoczesnych przedsiębiorstw i jak rozmawiałem tam z kimś ze znajomych, to mówi mi, że takiego napływu ludności ukraińskiej po prostu nie widzieli, że w tej chwili masowo właściwie wszędzie, w każdej Biedronce, Żabce, nawet, a nie mówiąc o jakichś firmach, gdzie, gdzie przy taśmach ludzie pracują, słychać ludzi mówiących z akcentem ukraińskim.
No, jeśli by tych ludzi naraz zabrakło, no to my mamy ogromny problem, bo albo wtedy firmy, co muszą pójść, po, zrobią podwyżki, no ale e, mniejsze będą wtedy zyski i no, mniej się będzie ludziom opłacało prowadzić takie firmy, albo no, po prostu pozamykają firmy, bo nie będzie ludzi odpowiednich do pracy.
No oczywiście.
No, problem w transporcie jest ogromny z kierowcami chociażby. I jeśli by nie było teraz kierowców z Ukrainy, no to w, chociażby w Lubuskim, no co najmniej jedna trzecia firm nie miałaby kierowców.
No problem jest duży, ale póki co państwo nie musi się nim przejmować, zwłaszcza że mamy...
Państwo powinno się nim przejmować.
Powinno, natomiast, natomiast
Bo demografia, demografia jest najistotniejszym czynnikiem tak naprawdę w polityce państwowej.
zdecydowanie tak, natomiast na razie mamy wszędzie boom gospodarczy, większość krajów odbiło się, no, giełdy świetnie stoją, co widać, że po prostu gospodarka działa dość prężnie. Ale nie mówię o polskiej gospodarce, ale przede wszystkim o gospodarkach zachodnich, którym, którym wiedzie się lepiej.
No, włoskie, włoskie gospodarki akurat.
No sam pan mówił o... Mów, mówmy o potęgach gospodarczych typu, typu Niemcy czy Stany Zjednoczone.
Niemcy tak, pod względem eksportu nowy rekord um, sprzedaży zanotowali. Będą na pewno bardzo mocno rozszerzać swoją działalność, bo na niemieckie towary, znaczy państwo niemieckie jest generalnie dobrze zbudowane, umówmy się, oni wspierają bardzo mocno swój eksport, zresztą na tym zawsze siła Niemiec polegała na eksporcie, nie na wewnętrznym rynku. Wewnętrzny rynek grał zawsze mniejszą rolę niż sam eksport i w związku z tym no, oni będą potrzebowali, oni będą na pewno potrzebowali coraz więcej ludzi, tym bardziej, że u nich demografia była pod tym względem jeszcze gorsza niż u nas i nie, ludność rdzennie niemiecka no, zdecydowanie będzie za parę lat mniejsza.
No od wielu lat mówią, że tam to społeczeństwo po prostu się starzeje i, i, i teraz Niemcy mają też tego efekty.
I to bardzo.
Przenieśmy się pod koniec naszej rozmowy na grunt zielonogórski. Nie tak dawno państwo wypowiadaliście się jako Kukiz piętnaście dość głośno w kwestii chociażby e, tego, jak powinien wyglądać budżet obywatelski.
Mhm.
Podejmowaliście te tematy, które, e, które były no, podejmowane przez właściwie chyba wszystkie inne siły polityczne, czy okołopolityczne, czy po prostu samorządowe e, w naszym mieście. A nie myśleliście też o tym, że warto poczekać na to, co ostatecznie zrobi ta grupa społeczników i różnych innych osób, które pracują nad takimi rekomendacjami dla budżetu obywatelskiego?
Problemem było to, że jedna z naszych osób była w tej grupie i tak naprawdę ta grupa nic nie wypracowała, nic nie miała spisanego na piśmie, co mogła przedstawić. I podczas spotkania z prezydentem Kubickim i radnymi Platformy ta grupa nie była w stanie jakby pokazać im, co oni właściwie chcą.
Czyli brakowało konkretów, tak?
Były luźne pomysły, ale brakowało konkretów. W związku z tym, patrząc na pomysł Platformy, który był słaby, po prostu odgrzewany z zeszłego roku, bo coś trzeba było zrobić, postanowiliśmy, zrobimy własny projekt. Projekt, który zakładał po pierwsze połączenie całej Zielonej Góry, czyli coś, co żaden inny projekt nie zakładał.
Raczej nie wszystkie inne mówiły o tym, żeby dzielić maksymalnie.
Poczekać, żeby poczekać, żeby dopiero jak kontrakt zielonogórski się za parę lat wypełni, to wtedy włączyć. My chcieliśmy od razu połączyć e, jakby całość. To było jakby clue tego wszystkiego. E, Poza tym podzielić na jeden duży projekt ogólny na milion i pozostałe pięć milionów rozdzielić na, e, żeby zobaczyć, trzy miliony siedemset dwadzieścia pięć na Starą Zieloną Górę, no bo siłą rzeczy jest większa, mhm. podzielić tu na pięć okręgów. I na Nową Zieloną Górę milion dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy to podzielić na tych siedemnaście to jakby te osiedli, tak, które było, żeby wypełnić kontrakt zielonogórski, bo jest zapisane, że dwadzieścia procent przyszłego budżetu obywatelskiego musi iść na, na, te, na tą Nową Zieloną Górę, więc chcieliśmy już po prostu teraz wypełnić. Podzieliliśmy też inaczej Zieloną Górę. Platforma po prostu wzięła okręgi wyborcze, cieszcie się, macie.
Bardzo nieszczęśliwe są miejscami.
Bardzo nieszczęśliwe. Tak. Chynów Pomorskie, każdy o tym wie.
I to jest taki naj, najbardziej obrazowy przykład.
Kompletnie, kompletnie. My, można zobaczyć, my tam opublikowaliśmy też nasze mapki, gdzie jest to całkiem inaczej podzielone, bardziej rozsądnie. Podzieliliśmy to jakby ulicami, które przecinają głównymi arteriami miasta. Opracowaliśmy naprawdę fajny projekt, ciekawy projekt, mocno y, innowacyjny i progresywny, tak? Bo my po prostu poszliśmy z tym tematem do przodu, chcieliśmy od razu go rozwiązać. Naszym zdaniem nie ma co czekać parę lat na sztuczne połączenie Zieloną Góry, tylko od razu łączmy, tak? Jesteśmy jednym organizmem i od razu wszyscy partycypujmy w tym wszystkim. Co było też ciekawe w porównaniu z projektem jakby mm, Platformy, było to, że nasz projekt od razu y, mm, dawał szansę głosowania wszędzie, tak? Czyli można było głosować w tym Nowym Mieście trzema głosami, w Starym Mieście trzema i na ogólnym trzema. Tak, żeby każdy obywatel Zielonej Góry, pomimo że jest z Zielonej Góry, chciał na przykład w Kiełpinie coś fajnego postawić, to mógł na to zagłosować i potem dokładnie, potem pojechać do tego Kiełpina i zobaczyć, że się przyczynił do czegoś fajnego, tak?
Mógł się identyfikować z danym miejscem. Mhm.
Takie łączenie Zielonej Góry. Taki pomysł na to, jak sprawić, żeby ta teraz duża Zielona Góra naprawdę była dużą Zieloną Górą, żeby ci ludzie z, nie wiem, z, z Zacisza czy z Morelowej pojechali naprawdę do Kiełpina i coś zobaczyli.
A co zrobić, żeby się przebić z tego rodzaju pomysłami? Bo Platforma, zresztą mówił to tutaj przewodniczący Klubu Radnych Platformy, pan Robert Sapa, mówi, że my nie zamykamy tego projektu. Stworzyliśmy projekt, bo pracowaliśmy nad nim jakiś tam czas, zresztą powiedzieliśmy dwa lata.
Nie wyglądał, jakby ktoś pracował nad nim.
Nieistotne. Ważne jest to, co, co mówią. Mówią, dwa lata temu założyliśmy, że zrobimy to w dwa lata, więc teraz pokazujemy jakiś efekt. Natomiast nie zamykamy się, nie twierdzimy, że jest to projekt definitywny i skończony. Jeśli będą jakieś dobre pomysły do wprowadzenia, jesteśmy gotowi do tego, żeby go potem nowelizować.
My wysłaliśmy też nasz projekt wszystkim radnym i jedna rzecz została zmieniona w projekcie Platformy. Obniżyli z osiemnastego roku życia na trzynasty rok życia możliwość głosowania.
Możliwość głosowania.
I to postulowaliśmy też w naszym projekcie. My nie możemy zrobić w sensie, że my nie mamy radnych, tak? Jeśli mielibyśmy radnych, to przez tych radnych moglibyśmy to zgłosić, a tak po prostu zgłosiliśmy.
No oczywiście.
Daliśmy gotowe jakby pomysły wszystkim radnym. Jeśli ktoś by chciał skorzystać z nami, skonsultować, nie było żadnego problemu. Ale specjalnie nie było też chęci, bo każdy przyjął. Będzie, budżet obywatelski jest jakby na drugim, trzecim miejscu. Społecznicy się bardziej interesują niż radni, mam wrażenie, tym problemem.
No, wie pan, no można byłoby powiedzieć, że to aż sześć milionów, ale z drugiej strony, jeśli spojrzeć na budżet w wysokości dziewięciuset milionów, to jest to tylko sześć milionów.
Tylko.
Dla normalnego człowieka często kwota niewyobrażalna sześć milionów złotych, a patrząc na to z perspektywy budżetowej, działów, rozdziałów i tego, co jest zapisane.
No tak, ale jest to fajny, fajny jakby pomysł na łączenie całej Zielonej Góry, tak? No, nam to brakuje, bo dotychczas nie ma pomysłu. Nawet ten plan zagospodarowania, jak, jak rozmieścić chociażby zamieszkanie w tej całej nowej Zielonej Górze, tego nie ma na tą chwilę. To studium jest jakby w rozsypce, tak? Nie ma w ogóle żadnego planu na to wszystko. A to jest jakby taki mały kamyczek, włączamy wszystkich do nowej Zielonej Góry. Niech wszyscy się poczynają Zieloną Górze nami i zacznijmy po prostu to miasto trochę rozkręcać. Mamy tyle teraz możliwości nowych, tyle miejsca, żeby coś zrobić. A nikt nie ma pomysłu, co właściwie z tym zrobić. Mam wrażenie, że było połączenie, No i teraz jakoś to będzie znowu. Dalej na przykład temat budownictwa w Zielonej Górze, gdzie w samym centrum czy wybiera się jakieś działki pod budownictwo, gdzie miało być, gdzie pamiętam w kampanii było połączenie, gdzie prezydent Kubicki mówił, że teraz budownictwo zostanie wyniesione poza główną część Zielonej Góry. Do dzisiaj w ogóle nie ma studium i planu, pomysłu, jak to zrobić.
No rzeczywiście tych planów nie ma, natomiast radni wszystkich klubów mówią, że pracują systematycznie nad tymi planami. Zostaną one w końcu wykształcone.
Jak ja bym tak przez dwa lata pracował i żadnego projektu w firmie nie przedstawił, to bym został zwolniony, tak? No bo to tak nie działa, no. Ja jako przedsiębiorca oczekuję efektów po prostu. A nie może być tak, że przez dwa lata ktoś mi mówi, że będzie efekt i tego efektu nie ma. Nic kompletnie spisanego.
Chociaż wie pan, z drugiej strony mówienie o tym, że teraz wszyscy ci, którzy zajmują się budownictwem, rzucą się na tereny gdzieś w Nowej Zielonej Górze i pod lasem będą budować bloki nie wiadomo gdzie, jest delikatnie rzecz biorąc, biorąc fikcją.
Ale Zielona Góra powinna w ogóle tę możliwość stworzyć, tak? Tutaj zaczniemy budować, w tym kierunku idźmy, tak? Tutaj będzie jakieś budownictwo, tu będzie coś innego.
No jeśli to będzie rozrysowane, będzie taki, a nie inny plan, oczywiście.
To powinno, ale to powinno tak być. No tego chyba oczekiwał każdy z nas po połączeniu. Nikt nie oczekiwał, że będzie połączenie, no i teraz sobie Zawada będzie dalej Zawadą, tylko będzie pod nazwą Zielona Góra funkcjonowała.
Chociaż wbrew pozorom trochę się dzieje w tych miejscowościach, nawet nie trochę, bo powiedziałbym, że one dość mocno się zmieniają.
No ale poprzez te fundusze, które oni dostali z racji połączenia, a tak naprawdę nie poprzez samą inicjatywę Zielonej Góry, bo gdyby sama inicjatywa Zielonej Góry jakby nie istnieje, to, to mi trochę brakuje w tej trzeciej kadencji prezydenta Kubickiego, że de facto zamknął się, miał wielkie pomysły, tak?
Między innymi, między innymi.
Był basen, było to połączenie, a w trzeciej kadencji no jest ta rewitalizacja, która ma być tam główną siłą napędową, ale nie ma pomysłu na tą całą Zieloną Górę. Jakby pomysł już się ziścił i w związku z tym nie kontynuujemy go.
Może to jest pomysł na kolejne lata. Na razie trzeba skupić się na tym, co jest tu i teraz. Pewnie długo moglibyśmy jeszcze na ten temat rozmawiać, ale niestety czas nam się kończy. Krystian Kamiński, Kukiz piętnaście. Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.